Zaczynamy kolejny odcinek. <laughs> W końcu, w końcu, w końcu. Auto było oczywiście spakowane do Holandii, no ale niestety mieliśmy jechać na poszukiwania do Holandii, no małe spotkanie, no ale wyszło jak wyszło. Ale dzisiaj w końcu jestem, mam ten czas przede wszystkim, żeby wbić łopatę i mój kochany wykrywacz, Deusik. Ale oczywiście przed tym wszystkim trzeba się z Wami przywitać, także witam Was ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku. Co dzisiaj? Dzisiaj kolejne wyjście z wykrywaczem metalu, no kolejne, no jakieś tam po jakimś dłuższym czasie w końcu znalazłem ten czas. Niestety miejscówek brak, także poszukiwania odbędą się na miejscówkę z ostatniego odcinka z poszukiwań. Kto jeszcze nie oglądał tego odcinka, to zapraszam, bo naprawdę fajne znaleziska wpadły. Zresztą to pole to jest pole cudów. A dlaczego tak jest? Bo jest to pole, takie jedno, jedyne nasze pole, które jest w centrum miasta. A wiadomo, w centrum miasta życie się odbywało, także ludzie tu kiedyś na pewno dużo gubili. Stary dom kolejowy pruski, także miejscówka jak najbardziej na miejscu, tak do pochodzenia przed tymi wszystkimi świętami. To by było na tyle. Nowi widzowie, chcecie zostać na dłużej na kanale, zapraszam oczywiście do wciśnięcia tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I nic mi nie pozostaje, jak powiedzieć, widzimy się tam z łopatą i z wykrywaczem. Miłego oglądanka. Miejscóweczka przy torach. Tam z daleka ten stary, stary dom kolejowy. Miejsce generalnie fajne na poszukiwania. Ostatnio jak żeśmy tutaj byli, o niestety był mróz i taka skorupa była. Taki powiedzmy betonik, a dzisiaj tutaj widzę, że jest elegancko, mięciutko, bo mróz znowu nadchodzi. Tutaj pierwsze swoje złoto wykopałem ze dwa lata temu, tutaj zaraz przy brzegu. No dobra, startujemy tutaj <laughs> z wykrywaczem w końcu. No potrzebuję trochę się wyciszyć. Powiem, trochę już nie wytrzymałem, zaplanowany już od dłuższego czasu był wypad, no ale dopiero teraz jest okazja. Także startujemy, zobaczymy, co tutaj nam wyjdzie. No i mamy tu przy tych domach. Ludzie mnie znają aż tyle razy, co ja tu byłem. Mamy pierwszy fancik. Co to jest? Co to tu jest w moich rękach? A, element od pierścienia wiodącego. A ładny sygnał. Pierścienie wiodące dają ładne sygnały. Te elementy są też porozrzucane, że to miasto było bombardowane strasznie w drugiej, w czasie drugiej wojny światowej przez aliantów. Jest to, był tutaj w czasie drugiej wojny światowej największy, największy, największy drugi pod względem wielkości węzeł kolejowy, dlatego tak alianci bombardowali to miejsce, dlatego tych wszystkich odłamków i innych cudów, moździerzy już też się spotkaliśmy z niewypałami. Także jest tego pełno. Taka krótka historia tego miejsca. No dobra, pierwsze znalezisko, pierwszy sygnał zaliczony, element od e, pierścienia wiodącego. Mamy fajny sygnałek. Zobaczymy, jak to na żywo. Na żywo to jest troszkę inne kopanie.
A nigdy nie wiadomo, co z tej ziemi wyskoczy. O, jeszcze panel mi spadł. Także sygnał mamy namierzony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzie ty tu jesteś? No niestety, czasami to trwa, nie jest to tak hop siup zawsze namierzyć. No, gdzie ja to teraz zgubiłem? Miałem to przed chwilą, chyba coś okrągłego będzie najprawdopodobniej. Tak mi się bynajmniej wydaje. Coś będzie okrągłego. O, ale trafiłem, ale trafiłem! <laughs> Żyć, nie umierać. Takie poszukiwania zaczynamy od pół marki srebrnej. No szoki na kolana, dosłownie ledwo co wlazłem na to pole. Parę sygnałów, trochę śmieciochów i proszę bardzo, <laughs> mamy sreberko, ale Mika się jarzy. Po takim czasie naprawdę coś wybornego. <laughs> tysiąc dziewięćset siódmy rok. Sreberko, pół mareczki. No coś pięknego, tak ja mogę zaczynać. Powiem wam wszelkie, wszelkie poszukiwania. No te się zaczęły wybitnie. Także mówię, no pole cudów. To pole naprawdę jest polem cudów. Tutaj tyle cudów fantów było przeze mnie wykopane. I tu nie ma końca, jak widać. Także mamy pół srebrnej marki z czasów e, Cesarstwa Niemieckiego tysiąc dziewięćset, jak dobrze widzę, tysiąc dziewięćset siódmy rok. No i elegancko. Dla mnie zaczęło się tak. Tutaj przy tych domach, przy tych samych torach, to jest naprawdę poligon doświadczalny. Słuchajcie, kolejne znalezisko, ale Deus ma to do siebie, że na takim poligonie doświadczalnym Deus jest idealny, bo wyłapuje te ładne sygnały wśród tych wszystkich śmieci. Słuchajcie, kolejne znalezisko. Co to by mogło być? Nie wiem, ciężko wyczuć. Coś od czegoś. Hmm, nie wiem, do czego to przypiąć. No przyjąłem, że może jakiś element, jakieś pieczątki albo od czegoś. Nie jest to lekkie. Najprawdopodobniej będzie to z ołowiu wykonane i tak chyba na pewno będzie. Nie wiem, coś od czegoś, coś od czegoś odpadło. To tyle mogę wam powiedzieć. No dobra, słuchajcie, kolejne znalezisko. Sygnałów pełno, śmietnik, poligon. Nic mi nie pozostaje innego, jak ruszyć dalej z tym moim Deusem. Kolejne znalezisko. I moim zdaniem bardzo fajne znalezisko jest to mały kozik. Mały kozik. Niestety, no już taki zalepiony jest, ale powiem wam szczerze, na pewno swoje lata tutaj przeleżał. Z te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat leży w tej ziemi, chociaż hmm, jakiś, jakiś taki jakby kamionki zrobiony, dlatego czasami się zdarza, są takie drewniane, a ten taki z takiej bardziej kamionki zrobiony, dlatego może utrzymany w takim stanie. Ale to nie zmienia tematu, że kolejne fajne znalezisko. Dwa fajne znaleziska. Pierwsza srebrna moneta pół marki z tysiąc dziewięćset siódmego roku. No i to moim zdaniem też jest dosyć fajnym znaleziskiem. Kolejny ładny sygnałek, ale tego wykopiemy już tutaj razem. Zostało to już tu mi wykopane. Zobaczymy, co nam tu wejdzie.
Wszystko przy tych samych torikach. Tutaj tak nigdy nie chodziłem, bo tu jest straszny śmietnik. O, gdzie jesteś? O, jesteś. O, o, o. Co mamy? O! O, ale się we mnie zagotowało. Wygląda jak na obrączkę. Ale czy to taka obrączka do końca? Ciężko raczej wyczuć. Jakaś stara. Może być. Stara miedziana obrączka. Albo jakieś kółko. Także chyba jakieś najprawdopodobniej kółeczko mi tu weszło. Także nie będziemy się na tym rozwodzić, bo za bardzo nie ma na czym. Chociaż kiedyś za dawnych pradziejnych lat kiedyś były takie, takie formy płatności. Płacono takimi kółkami. Takie kółeczka też można często i gęsto z brązu czy tam z innego e, kruszcu wykonywane były formą płatności w, dalszy, e, w pradawnych czasach. No dobra, słuchajcie, nie będziemy się rozwijać, oczywiście zabieramy. Zobaczcie sami, ile tu jest sygnałów. No sygnał na sygnale, no śmietnik, tragedia, ale Deus ma to do siebie, <laughs> że on tutaj coś zawsze wydłubi, jakiś fajny sygnał. Słuchajcie, co mamy? Dyszkę, dyszkę Republiki Weimarskiej. Cieszy mnie to, bo jest to druga moneta w przeciągu pół godziny. Także miejscówka, słuchajcie, palce lizać zresztą. Kto bacznie śledzi kanał, to zna to miejsce tu przy tych wszystkich domach. Centralnie centrum miasta. Są dwa takie pole, jeden tam bardziej z tyłu, ale tam nigdy nic tak nie wychodziło, a tu przy tych torach kolejowych, przy tym starym budynku pruskim domu kolejowym dzieją się cuda. No i tym razem kolejna <laughs> moja zdobycz. dziesięć feningów Republiki Weimarskiej, z którego roku jeszcze? tysiąc dziewięćset tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Czy ja zgłupiałem do końca? tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. No niestety <laughs> tak wygląda. Zresztą sami zobaczcie i ocencie, jak to wygląda. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. No ale to z tą datą nic nie ma wspólnego. Jest to tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok, czyli czasy Republiki Weimarskiej. Moneta zwana tak złotem Weimaru, także elegancko. Ja się cieszę, bo mam z czego. Powiem wam, brakowało mi tego wyjścia naprawdę. Aż mi normalnie łzy lecą, bo strasznie jest trzy stopnie na plusie. Do tego taki wiatr zaciąga, także łzy mi <laughs> dolecą, ale też oczywiście łzy ze szczęścia. Mam złotą monetę, złoto Weimaru. Nic mi nie pozostaje innego, jak dalej czesać tutaj to miejscówkę przy tych samych torach. Kolejny fajny sygnał. Tutaj była ta moneta wykopana, złoto Weimaru. A teraz kolejny taki czysty, piękny sygnałek. Zobaczymy, co tu tym razem będzie. Właśnie to tutaj jest głębiej. O, tak właśnie wygląda kopanie na żywo. Także jakbym każdy chciał sygnał kopać na żywo, to bym przeważnie w same śmieci wam pokazywał, dlatego zawsze, no wiadomo, przy fajnych fantach się załączam, ale mówię, trochę na żywo musicie zobaczyć, jak to też wygląda, bo to jest masa śmieci. Zresztą na podsumowaniu zobaczycie, bo torba, powiem wam, robi się już pełna.
Tak. Droga do starego budynku pruskiego, kolejowego. Słuchajcie, wśród tych wszystkich śmieci, a uwierzcie, nie jest ich tu mało. Blaszka, <laughs> kolejna blaszka wlatuje, ale to już jest troszkę inna blaszka. No jest to też blaszka, jest to najprawdopodobniej nieśmiertelnik. Widzę dwie dziurki, także ja się biorę za delikatne czyszczenie. Czyżby dzisiaj był dzień konia? Hmm, ale by było fajnie. Zobaczymy czyjąś historię. Zobaczymy skąd, od czego. No wiadomo, stara bocznica kolejowa. Cuda się działy. Tak na moje pierwszy rzut oka jest to Wehrmacht. Ale oczywiście pewny nie jestem, chociaż po kształcie, po tych blachach wskazuje w dziewięćdziesięciu procentach, że będzie to Wehrmacht. Także ja się biorę za czyszczenie, bo powiem wam naprawdę, na spontanie wypad, a z tego spontano-, spontanicznego wypadu robią się naprawdę grube fanty. No niestety, blacha pusta. Po takim pierwszym względnym oczyszczeniu nic mi się tu nie okazuje. Raczej to będzie puste. Raczej na pewno. No ale już było fajnie, jest gorąco, ale to nie zmienia tematu, że to i tak jest fajne znalezisko, nawet jak jest blacha pusta, oczywiście blacha bez historii, oczywiście z jakimiś tutaj wygrawerowanymi e, numerami, innymi rzeczami byśmy do tego doszli, co to tutaj jest dokładnie, no ale niestety ta jest pusta, ale moim zdaniem to i tak jest fajne znalezisko. Czego tu jest najwięcej i pełno takich elementów ołowianych, pozawijanych, po tak zmielonych, ale jest to czysty ołów, wam powiem. No jest tego tutaj pełno. No ale ołów generalnie często i gęste znalezisko na, na polach i na łąkach i nie tylko. Oczywiście ja to zabieram, bo ja śmieci zbieram. A dlaczego zbieram? A dlaczego śmieci zbieram? Dlatego, że <laughs> i tak wiem, że tu wrócę. Zresztą tyle razy, co ja tu byłem na tym polu, chyba nie wiem, dobre dziesięć razy przez te trzy, cztery czy pięć lat. Zawsze czymś mnie zaskakiwało to miejsce i do dzisiaj tak zostało. Oczywiście śmieci multum, ale te śmieci zabieram. Co chwilę każde wyjście zabierane są stąd śmieci. Zresztą nie tylko na takich miejscówkach, na wszystkich moich miejscówkach, gdzie chodzę, zawsze śmieci zabieram. Z tego powodu ziemia jest czystsza. Druga sprawa. Drugi raz nie kopię tych samych sygnałów, tych samych śmieci. Ale jest. Zabieramy kolejny element śmiecia ołowianego. Kolejny sygnał. Coś okrągłego, czyli najprawdopodobniej będzie to moneta. Ale słuchajcie, dopóki się nie podniesie tego z ziemi, to się o tym nie dowiemy. Na samym tutaj jestem, na samym końcu tutaj tego pola. Tutaj widzicie, tutaj był taki tor boczny, bocznica taka, zostały te tory zlikwidowane. Tu było jeszcze w zeszłym roku działki ogrodnicze, też zostały zlikwidowane, także najprawdopodobniej te tereny należą do miasta, czyli coś będzie się tutaj działo, ale oczywiście nie o tym mowa. Nie o tym mowa, bo mamy krągłość. Chodzi tutaj o znaleziska, no ale nie tylko. O, i mamy, proszę bardzo, dycha, Cesarstwo Niemieckie. Stan wam powiem elegancki, elegancki stan. dziesięć feningów. Dawać trochę w kolano, bo w kolano, powiem wam szczerze, już nie pamiętam kiedy było. A takie monety typu Cesarstwo Niemieckie, Adolfowe, można śmiało uderzyć w kolanko, bo te monety nie są praktycznie nic warte, tyle co historycznie. dziesięć feningów, tysiąc Cesarstwo Niemieckie, ale który to rok?
Te monety chyba były bite pod koniec z tego kruszcu, one były pod koniec pod koniec Cesarstwa Niemieckiego bite, tysiąc dziewięćsetny rok. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, przepraszam, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok. Czyli mamy monetę z Cesarstwa Niemieckiego, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok. No i pogoda się rypła, zaczęło wiać, się zimno zrobiło. Mamy łuska, no co, co z niej zostało, ale ma ciekawym, pierwszy myśl to jest Mauser, ale to chyba nie będzie od Mausera. Jest to S L czterdzieści trzy, S L. Nie jestem pewny na sto procent. Takie łuski lotnicze znajdujemy u siebie. To są akurat te, co u siebie znajdujemy, są to amerykańskie łuski lotnicze z bombowca. A tu mamy to samo S L czterdzieści trzy, tylko mniejsze. Także najprawdopodobniej będzie to od Amerykańców. Ale mówię, nie jestem pewny na sto procent, także kolejne takie znalezisko. Oczywiście zabieram to do śmieci, później się to wyrzuci. Kolejne znalezisko. Tym razem kawał żelastwa, ale co to by mogło być? Pukać to trochę. Co by to mogło być? Dlaczego by to podpiąć? O, już chyba wiem. Jakiś stary zamek do drzwi. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ale oczywiście mogę się mylić. No tak to wygląda. Tutaj mamy wejście na ten skobelek, także może by być jakieś stare wejście. Ja oczywiście tego typu rodzajów rzeczy już nie zbieram, bo jest to żelastwo. Oczywiście znoszę to z pola, gdzieś tam na bok kładę, żeby wiadomo, jak rolnik ora, żeby mu to tam nie haczyło. No bo po prostu co mam z tym zrobić? To są takie już niektóre rzeczy ciężkie, że tego nosić nie będę, bo to jest po prostu bez sensu. Dlatego zawsze staram się to gdzieś tam na bok wywalić i tyle, no bo co, nie? Także ląduje to tutaj na bok tą trawkę, gdzie rolnik nie jeździ. A my idziemy dalej walczyć. Kolejne znalezisko. Co to by mogło być? Kurde, ale się pogoda rypła, tak zaciągam, muszę się odsuwać tego wiatru, żeby tych szumów za wiele nie było. Chociaż mam program do usuwania tych szumów. Co to by mogło być? Coś od czegoś. Jakaś grawura na tym jest? Czy mi się tylko tak wydaje? Ale chyba nie. Żadnej grawurki tu nie będzie na tym. Coś, a może i coś będzie. Słuchajcie, no chyba coś tutaj będzie. Jakieś kółko mi się tu uwidacznia. Zresztą zobaczcie sami. Coś tu będzie. Nie chcę tego trzeć paluchami. Zobaczymy później, na spokojnie to wytrzemy. Ale powiem wam, co może być coś ciekawego. I takie znaleziska się <laughs> czasami udaje znaleźć na polach. Uzębienie, zapewne od lisa. Tak mi się bynajmniej wydaje. Także kolejne znalezisko, oczywiście tego nie zabieram. Uzębienie, jak widać, jeszcze pełne. Po lewej stronie. <laughs> Niech sobie tutaj leży i się rozkłada. Kolejne znalezisko, często i gęsto spotykane na polach. Sztućce! To akurat nie jest kompletny, jest to sam uchwyt. Ale kolejne znalezisko tutaj z tych, z tego pola. Oddaliłem się trochę od tych torów, powiem wam, teraz się zrobiło kompletnie głucho. Od czasu do czasu jakiś sygnał wchodzi, śmieci mało, no ale jak widać fantów też nie za wiele teraz. Wlatują to takie elementy od sztućca.
Kolejne znalezisko. Blaszka, nie blaszka, słuchajcie, w niektórych blaszkach też jest jakaś pewna historia ukryta. Jest to jakaś blaszka, jakiś, jakiś chyba zamknięcie. Essig mit Flasche, Messer Gebraucht. Najprawdopodobniej. Także będzie to jakieś, jakiś dekielek od czegoś, czego niestety nie wiem. Mesa, mesa, czyli nóż. Ab coś tam. Gebrauch najprawdopodobniej mit Flache. Mit Flache. Hm. No nie wiem, słuchajcie, no ale mówię, każda taka blaszka, no nie każda, przeważnie gdzieś tam te większość tych blaszek, co się w ziemi znajduje, to są blaszki nie wiadomo od czego, no ale tu widzicie, trafia się coś z napisami, to może pamiętać czasy drugiej wojny światowej. Tam w tamtych czasach były takie używane, oczywiście po wojnie też jeszcze. Także kolejne mamy takie znalezisko, taka nietypowa blaszka, ale jak widać z jakąś historią. Kolejne znalezisko. Pewnie się zastanawiacie, od czego to jest, to już wam mówię. Jest to podstawka od żołnierzyka ołowianego. Powiem wam, chyba ze dwadzieścia tutaj znalazłem. Zresztą nie ja. Wszystkie, e, wujek też tutaj był ze mną, Marcin też ostatnio żołnierzyki kopał. Oczywiście te podstawki, te nogi są urywane, przeważnie znajdujemy bez podstawek, a tu mamy podstawkę ołowianą od żołnierzyka, który pewnie już tutaj <laughs> dawno został znaleziony. No i mamy kolejne znalezisko. Już chyba wiem, co to będzie. Chyba wiem, co to na pewno będzie. Plomba. Plomba, że plomby są często i gęsto. Dzisiaj jeszcze żadnej plomby nie miałem. Są gęsto i często znajdywane, ale piękna. W M dwa. Piękna plomba. No rewelacja. Zoest, czyli e, Plange. Ja wam powiem, że ja już kiedyś zidentyfikowałem takie plomby. Są do plomby z młyna. Czyli pszenica musiała tu rosnąć i była plombowana. Te źdźbła były tu plombowane właśnie Zoest, bo ta Plange to jest, e, powiem wam szczerze, do dzisiaj jest ta, ta wytwórnia cała, ten skład tych mąk, gdzie tam jest to wszystko przetwarzane. Także taka historia, W M dwa. No i elegancko, fajne znalezisko z historią, która została przeze mnie kiedyś rozwiązana. Georg Plange Zoest, także hm, fajne. Kiedyś ją właśnie sprawdzałem, te plomby gęsto i często są znajdywane na tych terenach standardowo. No dobra, słuchajcie, kolejne znalezisko moim zdaniem, bardzo fajne, plomba. Jeszcze chwilę pochodzimy, mijają ponad trzy godziny tuptania. Fanty, jak, widzi, jak widzicie sami, dopisują, nie jest taka wcale najgorzej. Oj, to by było na tyle, słuchajcie. Kolejny dzień wykopkowy zaliczony. Powiem wam, jestem tak sapany <laughs> i zmęczony, ale szczęśliwy. Fajny traf na samo wejście. Rzadko się zdarza, żeby taką, żeby takie monety trafiać. W ogóle srebrne przede wszystkim, monet, monety monetami, ale srebrne monety to jest zawsze dla każdego poszukiwacza rzadkość, a jak się trafi, to jest mega radość. Zmęczony jestem na maksa. Czym to jest spowodowane? Powiem wam, ponad trzy i pół cztery godziny. Jestem już teraz, będzie prawie czwarta godzina, końcówka. Jestem totalnie zmęczony, nogi mnie bolą. Czym to jest spowodowane? Tym, że w, te, w tym czasie teraz akurat mam troszkę wolnego, więcej czasu na te wykopki. Jak zauważyliście ostatnio, za bardzo nie mam czasu.
Przede wszystkim to się zawsze wiąże z tym czasem, trzeba zaplanować. Jak człowiek zaplanuje, to się pogoda popsuje, wtedy jest mróz i, i, i deszcz pada, wiadomo, nie jest to żadną przyjemnością, a nie jestem żadnym hardkorowcem, żeby latać w mrozach, nie wiem, po tych samych miejscach sto razy, chociaż to, to pole naprawdę jest fajne, jak zresztą widzicie sami. Tyle razy, co byłem na tej miejscówce. Jest to jedyna generalnie miejscówka, która nam tu została do chodzenia. I do tej pory to pole, jak widzicie, nie jest, nie jest przejechane przez nas, bo wujek oczywiście i Marcin też byli na tych miejscówkach. I to by było na tyle. Teraz zobaczycie podsumowanie tego, co zostało przeze mnie znalezione. To przechodzimy <laughs> do tego podsumowanka dzisiejszego, co dzisiaj zostało znalezione z takich, może powiedzmy troszkę gorszych rzeczy, chociaż dla mnie każde znalezisko jest fajne. Mamy kozik. A jest taki ciekawy kozik, z takiej kamionki, jak tak dla mnie zrobiony, dlatego to się tak utrzymało. Dawało dosyć fajny sygnał, także też fajne znalezisko. Kolejne tutaj podstawka od żołnierzyka ołowianego, którego już pewnie gdzieś tu kiedyś znalazłem. Mam jakiś dekielek od czegoś, nie jestem w stanie wam powiedzieć od czego, ale na pewno jest niemiecki i stary. To jest zastanawiające znalezisko. To jest, powiem wam, bardzo zastanawiające, zwłaszcza, że to coś tutaj ma. To coś tutaj ma. Coś tutaj jest. Także powiem wam, na pewno przyjdę do domu, to to wyczyszczę. Jak się tu coś fajnego okaże, to wam wrzucę oczywiście zdjęcie. Od tego, do tego mamy tutaj sztućcek, kawałek, tu takie pierdołki. No i tutaj to, co moim zdaniem jest tutaj najlepsze. Tu trochę przejdziemy tak, żebyście lepiej po prostu widzieli. Dzisiaj nagrywam telefonem, porządnym telefonem, który ładnie nagrywa. Ostatnio nagrywałem GoPro, wiele osób pytało, dlaczego nagrywam GoPro, bo nic po prostu nie widać, zero takich fantów. A nie chce mi się bawić w jakieś wycinanie, bo nie o to tu chodzi, jakieś zabawy, to ma być szybko, łatwo i przyjemnie. Słuchajcie, no blacha, blacha pusta niestety, ale jest to blacha niemiecka, wehrmachtowska, puste blachy często i gęsto też przeze mnie znajdywane. No i tutaj dziesiątka, dziesięć feningów z Republiki Weimarskiej, potem mamy dziesięć feningów Cesarstwo Niemieckie, do tego mamy plomby W M, Zoest. No i tutaj, co moim zdaniem jest dzisiaj, zrobiło mi dzień, na samo wejście, pół mareczki srebrnej, tysiąc dziewięćset siódmy rok. Mega fant, po takim dłuższym naprawdę, po takim niekopaniu, po takich przerwach, te fanty smakują podwójnie. Tak wygląda podsumowanie dzisiejszego dnia. Oczywiście, bo bym zapomniał, standardowo śmieci, cała torba zapchana śmieciami. Słuchajcie, nie jest to z tego X P Deus, e, X P H, nie jest akurat duża ta torba, no ale zobaczcie tych śmieci, to za każdym razem jak tu jestem, jest torba wypchana tymi śmieciami. I to by było na tyle. Czy to są ostatnie poszukiwania z wykrywaczem metalu w tym roku? Myślę, że nie. Jutro mam taki pomysł, który dzisiaj jest akurat dwudziesty trzeci, jutro jest dwudziesty czwarty, jutro mam taki pomysł, żeby się nie kręcić w tej kuchni. Zabieram małego, pojedziemy na plażę. Tak lubię czasami tą plażę. Raz, raz na, zawsze w zimę ją odwiedzam, zawsze jakoś po nowym roku. A tym razem odwiedzam ją Jutro, jutro pojadę z młodym. Młodego cię chciałem też wyciągnąć, ale niestety nie ze swoim wykrywaczem tu nie może chodzić, nie ma tych pozwoleń, musi mieć najpierw czternaście lat. A jak będzie miał czternaście lat, bo takie nowe prawo w Niemczech wchodzi, że od czternastu lat można też się ubiegać o pozwolenie na chodzenie z wykrywaczem metalu i jeszcze dwa, dwa lata jeszcze brakują. Wtedy na pewno mu to ogarnę i będziemy śmigać razem ze swoim, ze swoimi każdy z osobno wykrywaczami. Także jutro zabieram go na tą plażę, tam może sobie polatać z tym swoim wykrywaczem. Też ma na to ochotę, ma zajawkę, też bardzo chciał jechać, ale mówi, no nie chce mu się chodzić z tym, ze mną przy nodze, no bo to jest bez sensu, chce szukać sam. No i dobrze, niech tak robi, jutro ruszamy na tą plażę. No dobra, koniec tego nawijania, bo się rozwijam, rozwijam. Podobał wam się odcineczek, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry, nowi widzowie. Podoba wam się kanał, zostańcie na dłużej. Oczywiście nie są to tylko tutaj poszukiwania z wykrywaczem metalu, są targi staroci, są niemieckie sklepy second hand, są sklepy antyczne. Generalnie wszystko się kręci wokół staroci. Wykopane z ziemi starocie, to co kupuję, zbieram na targach staroci, to są też starocie, także wszystko jest w tym samym kontencie. Także jak się podobało, łapka do góry, nowi widzowie, subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!